Hej siemanko, z tej strony Night. Witam Was na filmie na moim kanale. Dzisiaj będę stawiała tutaj szarkel, szarkelowe skrzynki i oczywiście też będę próbowała Wam to skrócić, żeby nie było dla Was takie długie, więc widzimy się za chwilę. Dobrze, i już tutaj zrobiłam te wszystkie szarkelowe skrzynki. To proszę o łapki w górę i o subskrypcję. Pa, pa!